I jak widzicie, no ja tutaj zarobiłem, nie wiem jeszcze ile, ale za to jestem niesamowicie obciążony. Zauważcie, mam 413 kilo. W związku z tym teraz poświęcę te wszystkie bronie i te wszystkie rzeczy, które podniosłem i nie będę ich sprzedawał, albowiem będę chciał teraz pobawić się w wytwarzanie, moi drodzy, wytwarzanie. Także taki jest plan. Pozwólcie, że z tych wszystkich rzeczy, które podniosłem, wybiorę sobie rzeczy dla mnie najlepsze. Właśnie to jest to, o czym wam wcześniej mówiłem, czyli nie będę teraz tych rzeczy sprzedawał z tego, powiedzmy, miotu, który teraz mamy. Będę te rzeczy rozmontowywać właśnie po to, żeby nazbierać jak najwięcej tych materiałów do wytwarzania broni. Także ja tutaj przytrzymuję i rozmontowuję po kolei wszystko jak leci. Zostawiam sobie tylko tak naprawdę, o, ten pistolet też sobie zostawiłem, bo jest jakiś epicki. I zostawiamy sobie tylko te rzeczy, które tutaj wybraliśmy spośród nich wszystkich. Resztę rozmontowujemy. Trochę mi szkoda, bo ogólnie za te rzeczy pewnie bym zarobił dobre parę tysięcy. Ale myślę, że w końcu trzeba się pochylić nad tym motywem tworzenia, nad tym tworzeniem wyposażenia. Słyszałem, że to jest bardzo fajny system w tej grze. Widziałem też, że za stworzenie kilku różnych przedmiotów, czy epickich, czy legendarnych i tak dalej, mamy trofea na PlayStation. Także plan jest taki, żeby to porobić. Dobra, lecimy teraz do wytwarzania i zobaczmy w ogóle tak naprawdę, jak ten system działa, bo ja powiem szczerze, że nie jestem do końca pewny, jak on działa, więc musimy tutaj przez niego przebrnąć jakoś. Ja sobie tutaj wezmę na przykład na broń biała i co? I tutaj nic nie ma. Czy ja muszę znaleźć jakieś schematy, czy o co chodzi? Tutaj mamy ulepszenia. Ok, czyli to są rzeczy, które chyba ja mogę wytworzyć. Spróbujmy na przykład zrobić taki granat odłamkowy. A to co to jest? Amunicja do karabinu. Armadillo zwiększa pancerz. Zwiększa udźwig, szansa na trafienie krytyczne. Dobra, zróbmy sobie jeden granat, zobaczmy.
Aha. I to tyle, tak? I te granaty się tworzą. Exp w wytwarzaniu mi tutaj rośnie. No i spoko. Czyli to się w miarę łatwo robi. Widzę, że tutaj na przykład nie mogę wytworzyć tego pistoletu, ponieważ potrzebuję niewystarczające atuty. Potrzebuję atut młodego technika. Tutaj potrzebuję atut epicki warsztat. Tutaj natomiast potrzebuję atut mistrz nad mistrze. A zauważcie, że miałbym dostatecznie prawie ilość komponentów, żeby stworzyć coś takiego, tylko nie mam po prostu umiejętności. Na przykład te niebieskie rzeczy już mógłbym teraz w tej chwili robić. No nie wszystkie mam elementy, więc zróbmy na przykład to, co mamy. Tutaj na przykład mogę zrobić Max Doka MK1, ale tych akurat mam ponad 100, więc nie będę na to tracił. Tutaj możemy zrobić jakąś niezwykłą snajperkę. Tutaj mamy strzelbę, tutaj mamy jakiś rewolwer. Czyli tak na dobrą sprawę ten system wytwarzania jest dosyć prosty, tylko zastanawia mnie, co trzeba zrobić, żeby móc wytwarzać właśnie ubrania bądź broń białą. Czy to jest w ogóle możliwe? Także spróbujmy wytworzyć na przykład karabin snajperski. Ok. <clears throat> Wskoczył mi nowy poziom doświadczenia, który nie mam zielonego pojęcia też co daje. I teraz zobaczmy, co ja wytworzyłem tak naprawdę. Ok, wytworzyliśmy coś takiego. No, ta snajperka, którą mam, jest bardzo, bardzo potężna. Ale zauważcie, że tutaj się pojawiło coś takiego jak schemat do wytwarzania. Czyli taki jakby dostaję informację, że ta chyba broń została właśnie stworzona ze schematu. Tak mi się wydaje, no bo nie wiem co innego, co mogłoby tu chodzić. No i tutaj cóż, no mogę ten przedmiot rozebrać albo sprzedać. Zauważcie, że z tych wszystkich rzeczy, które mam, z tych komponentów, mogę tak na dobrą sprawę też je przerabiać i zarabiać na nich kasę. Bo zauważcie, że ten karabin snajperski, który wytworzyłem, mogę sprzedać teraz za 350 kasy. Więc robię 3 takie karabiny i zarabiam tysiaka tak naprawdę na tym. A tutaj jeżeli chodzi o te komponenty, to mam dużo, dużo więcej opcji, jeżeli chodzi o wytworzenie. Zróbmy jeszcze jedną strzelbę, tak na próbę. Cyk. 150 punktów doświadczenia.
No i co to jest za strzelba? Zwykła, totalnie najzwyklejsza strzelba. Nie za specjalna, ale nie też jakaś tam beznadziejna. Nasza, po prostu nasza, stworzona przez nas. Oczywiście możemy ją znowu rozmontować. Z niej znowu dostaliśmy powszechne komponenty do wytwarzania i niezwykłe komponenty. I tutaj tak samo możemy rozmontować. Więc ogólnie możemy tak montować i rozmontowywać chyba w nieskończoność. Podejrzewam, że z rozmontowania dostajemy mniej elementów niż tracimy przy zmontowaniu, także to się pewnie tam w końcu nam nie będzie opłacało. Ale jeżeli tutaj na przykład jakaś legendarka fajna by się stworzyła, no to myślę, że na pewno byśmy na tym zyskali niesamowicie. Dobra, to teraz w takim razie, moi drodzy, zajrzyjmy tutaj i podejrzewam, że żeby móc dobrze wytwarzać rzeczy, to trzeba pewnie rozwijać swoje zdolności techniczne. I być może tutaj przejrzyjmy na szybko tą zakładkę wytwarzania. Zobaczmy. Rozmontowywanie przedmiotów dostarcza więcej komponentów. Umożliwia wytwarzanie rzadkich przedmiotów. O, widzicie, to jest ten młody technik, o którym czytaliśmy, że jest potrzebny, żeby móc wytwarzać te rzadkie przedmioty. Pasywna zwiększa efektywność przedmiotów zużywalnych. Rozłożenie przedmiotu na części daje 5% szansy na otrzymanie darmowego komponentu o tej samej jakości. Zwiększa obrażenia zadawane przez granaty. Rupiecie są rozmontowywane automatycznie. Ceny sprzedaży wytworzonych przedmiotów są o 10% większe. Czyli możemy jeszcze więcej zarabiać kasy na tych wytworzonych przedmiotach. Daje szansę 20% na wytworzenie przedmiotu za darmo, czyli bez zużywania jakichkolwiek komponentów. Technik polowy, wytworzone bronie zadają o 2,5% więcej obrażeń. Sprawność 200%, wytworzone ciuchy mają pancerz zwiększony o 2,5, czyli widzicie, można wytwarzać ciuchy, tylko nie wiem kiedy. Podczas rozmontowywania otrzymujesz z powrotem modyfikacje zamontowane w przedmiotach. Ok, czyli tutaj mamy coś do odblokowywania, do odzyskiwania modyfikacji. Bardzo fajna opcja, jak mamy jakieś modyfikacje, których nam szkoda. Ulepszanie przedmiotów zużywa o 10% mniej komponentów. No i tutaj podrasowywanie umożliwia zmienianie komponentów niższej jakości w komponenty wyższej jakości.
I oprócz tego mamy jeszcze umożliwia wytwarzanie epickich przedmiotów. To jest ten epicki warsztat, czyli idziemy sobie od młodego technika przez innowacje po epicki warsztat. Dalej mamy tańsze ulepszenia, daje szansę 10% na ulepszenie przedmiotu za darmo. Wytwarzanie przedmiotów zużywa od 15% mniej komponentów. Tutaj mamy najwyższa jakość, czyli parametry wytworzonych broni związane z obrażeniami zostają zwiększone o 5%. No i tutaj mistrz nad mistrze to jest możliwość wykonywania legendarnych przedmiotów. Czyli tak na dobrą sprawę ja powiem szczerze, że nie wiem tutaj, co trzeba zrobić, żeby móc wytwarzać na przykład zbroję albo broń białą, bo tutaj na przykład nie widzę takiego atrybutu. Może jest on w inżynierii. Bronie typu tech. To nie. Odporna na efekty. To nie. Widzisz jako obszar? Nie. No tutaj ewidentnie nie ma możliwości nigdzie. Być może po prostu... Ok, broń typu tech ignoruje pancerz. Tutaj wszystkie bronie tech. Rykoszety i granaty mogą zadawać obrażenia krytyczne. Nie widzę tutaj możliwości właśnie tworzenia, tak jakby wybierania, dlaczego to ma być tworzone. Tu mi się coś pojawiło na środku, co to jest? Nie wiem, co to jest. Ciekawe, jakaś chyba nowa miejscówka, która nam dojdzie niebawem. Dobra, dobijmy sobie tą inteligencję do 10, żeby można było szczepy robić. No i cóż, nie wiem, bo w broni krótkiej też nie ma nic odnośnie tego, że można ją wytwarzać. Kolejny strzał, celowanie z pistoletu, nie broń krótka, tylko broń biała. Zobaczmy obrażenia, obrażenia, efekty krwawienia, nic tutaj nie ma odnośnie. Okej, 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 nic, nic. Widzę, że tutaj wszystko jest o ostrzach, ostrza, ostrza, ostrza. Także nie wiem, czy ja tutaj chyba nie wrócę do mojej katany. Chyba że nóż też się liczy jako ostrze. No teoretycznie powinien. Rozdamy sobie od razu tutaj punkty.
Tu nie mogę. Dany kontratak. Ja nie bardzo kontratakuję. A to? Pokonanie przeciwnika za pomocą ostrza powoduje odzyskanie 20% zwiększenia szybkości. To się pewnie w przyszłości przyda. Uniki powodują wytrzymanie, krwawienie zwiększone. Obrażenia wyfony. Zwiększa obrażenia krytyczne podczas używania ostrzy. O, do tego to ja bym chciał dojść, tylko że tu 20 poziom trzeba mieć. Dobra, w takim razie damy sobie jeszcze jeden punkt tutaj i wychodzimy, pójdziemy w budowę ciała i tutaj jeszcze sobie coś rozdamy, na przykład obrażenia zmniejszone, zwiększa maksymalną wytrzymałość. O, super, to jest to, co bym chciał robić. Dobra, to skoro zajęliśmy się już wytwarzaniem, to przejdźmy sobie jeszcze tutaj do zakładki ulepszania. I tutaj mamy te przedmioty, które nosimy i zauważcie, że te przedmioty też możemy ulepszać. Tylko że jest tutaj napisane, że twój poziom jest za niski, aby móc ulepszyć ten przedmiot. Na przykład tą katanę można ulepszyć, zauważcie. Tutaj nie przeszkadza, że mam niski poziom, więc nie wiem, o co chodzi. Na przykład ten karabin też mogę ulepszyć i naszą snajperkę też mogę ulepszyć. No i ulepszenie polega praktycznie na tym samym, na czym polega wytwarzanie, czyli po prostu mamy komponenty i je tutaj wykorzystujemy do ulepszenia i się ulepszyło. I teraz mogę ulepszyć je jeszcze raz. I jeszcze raz. I nie wiem, jak długo można ulepszać, ale podejrzewam, że długo i dopóki mamy pewnie składniki. Nie widzę tutaj też żadnego paska, ani niczego, co by wskazywało na to, że nie wiem, jakaś ilość ulepszeń już jest zrobiona. Próbuję jeszcze raz ulepszyć. Ok, ulepszyłem. O, i teraz na przykład już tego nie mogę, bo mi brakuje komponentu rzadkiego. Ok. No ciekawe, bardzo ciekawe. Fajna opcja, naprawdę. Bardzo fajna opcja, bardzo mi się podoba. Pozwólcie, że jeszcze sobie zajrzę tutaj i tutaj. O, już mi wróciło, zobaczcie, już mi DPS 599 wrócił. Nie wiem, o co chodzi, że wcześniej pokazywało 400, nagle 80, ale teraz już jest w porządku. No dobra, czyli mamy porobione i teraz...